Sny? O Jezu, toż są jakieś sny.
Sny? No jasne, co nocy.
Często ona mi się śni, tak, to na pewno.
Zawsze są sny.
No mi się raczej nic nie śni.
Mi też nie.
Do kolegi się to śni.
No wie pani, to zależy od przeżyć dnia i potem to się mhm. odkłada w nocy. No, no, bo...
Dzisiaj mi się śnił kredyt bankowy, bo się staram.
Czasami, jeżeli jest to jakiś sen, który no, bardziej mnie zafascynował, to pamiętam.
Tej nocy, który mi się śnił. Taka piękna, czysta woda, źródlana, rzeka i tam takie piękne rybki, błyskotliwe. <laughs> No, bardzo przyjemny sen.
Czasami się mi węże śnią takie wielkie. To jest straszny bardzo sen, a ja się boję węży.
Przedwczoraj to nawet mi się przypomina, że mnie syn nie mówił, ale mi się wydaje, że ja krzyczałam we śnie, nie wiem.
Chyba coś mi się śniło, że, że ja... Że mi się śniło, że, że ja oglądam.
A co?
Bajki.
Pojedzie człowiek na grzyby, to potem w nocy zamkniesz oczy i tu stoi, i tam stoi, i tu stoi.
Jeżeli dużo oglądam na przykład telewizję albo siedzę przed komputerem, to wtedy mam jakieś sny, ale to są raczej związane z jakimiś przeżyci- przeżyciami.
Ja jeden sen pamiętam, ale to jak właśnie byłam mała i, i śniło mi się, <laughs> to jest śmieszne, e, śniło mi się, że chodziłam sobie na kłębku <laughs> i z tego kłębka spadłam. I to tak właśnie ten sen będę zawsze pamiętać.
A mi się śniło, że śpię na złocie. A ja ci śniło, że się całowała.
Sny bywają, pewnie, że bywają, ale generalnie nie zapamiętuję ich chyba zbyt dobrze.
Wie pani, jak w okno spojrzę, wstanę, od razu zapominam, co to jest. Nie wiem, jak w okno się spojrzy.
A pamiętasz, jak ci się coś kiedyś śniło?
Mm. Mhm.
Śniła mi się woda gdzieś pod Warszawą na Starym Mieście. To nie był raczej śmieszny.
Gdzieś tam z dzieciństwa generalnie zawsze miałem takie sny, że gdzieś tam jakiś pies mnie goni albo coś takiego.
Ale mam takie wrażenie czasami, jak, jak mam sen, że to się już kiedyś spełniło. Tak jakby w śnie wychodziły sytuacje, które kiedyś, kiedyś w życiu przeżyłem.
Nie, mi się śniło.
O.
Ja ja łapać jak się ja ogon, a ja...
Ja mogłam mieć jak krótki.
Mnie same koszmary.
Pamiętam ostatni, ale to nie nadaje się do opowiadania.
Sny różnie to jest. Ja na przykład miewam sny czasami.
I co najczęściej?
Ale, ale tych snów właśnie nie pamiętam.
A mnie się śni, że w Polsce jest burdel.
A co najczęściej się panu śni?
Młode lata.
Czyli przyjemne sny.
<laughs> Tak, przyjemne, wszystko przyjemne.
Nie, raz to mi się śniło, że był, szłam ulicą, weszłam do lasu i tam jeden pan mi dał reklamówkę, a tam było pełno jedzenia w reklamówce. A to mi się to, co pamiętam. A tak to ja nie pamiętam.
Mogę panu powiedzieć?
Mogę. Szłem się rano do sasa i spotkałem dwie ładne dziewczyny.